Cześć, witajcie w nowym odcinku Pachura Moto Center. Maciej Borowicz, Patryk Pachura to ten, który zawsze dużo gada.
Witajcie.
Dzisiaj na warsztacie mamy Cupra Ateca, czyli auto, które przeciera nowe szlaki w grupie Volkswagena. Jest to najniższy S U V, chyba, chyba, chyba najniższy S U V w grupie Volkswagena. Turbo doładowany, wygląda zupełnie jak Seat Ateca, ale nie dajcie się zmylić, bo to jest Cupra. A czemu Cupra, to już opowie Patryk.
E, ponieważ powstała nowa marka, e, grupa Volkswagena stwierdziła, że chciałaby wyróżnić e, troszeczkę te wszystkie sportowe odmiany e, Cupry i powstała osobna marka Cupra. Nie mylić z Seatem. To jest tak naprawdę jeszcze auto, które jest budowane na bazie Seata Ateki. Pierwszym takim autem, które powstało stricte w marce Cupra, jest Formentor. Jeszcze nie mieliśmy przyjemności go robić, ale mam nadzieję, że już wkrótce zagości w naszej firmie. Ale dziś troszeczkę Wam opowiemy na temat tej Cupry Ateki.
W seriach jakby naszych odcinków to chyba to jest pierwszy taki mały S U V, ale ogólnie to jest jakby pierwszy taki chyba Seata Cupry, Cupra, Seat, Seat Cupra.
Taki mały S U V, chyba tak. Cupra tak. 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 Cupra pierwsza,
Ale mówiło się kiedyś, nie? Seat Cupra, bo był taki.
bo był. Nawet, nawet kiedyś zrobiliśmy taką limitowaną wersję tutaj u nas w firmie, Seat Leon Cupra Carbon, e, z bardzo podobnym silnikiem. E, z trzystu koni robiliśmy trzysta siedemdziesiąt, w tym egzemplarzu z trzystu koni zrobimy trzysta pięćdziesiąt.
Ale jak rozmawialiśmy wcześniej, Cupra się oddzieliła od Seata.
Tak, nowa marka powstała.
Czyli to jest jakby od, zupełnie odrębny, odrębny, odrębny brand.
Zupełnie, zupełnie nowa marka, tak jak mamy Volkswagena, Skodę czy, czy na przykład Audi.
Mamy, będziemy mieli trzysta pięćdziesiąt.
Tak, mamy już trzysta pięćdziesiąt, bo już jesteśmy, tak, tak, już jesteśmy po, po modyfikacjach.
Już mamy trzysta pięćdziesiąt.
Auto seryjnie było mocniejsze, co jest dość do stu.
Od zera do pięciu, do, pięć, pięć, od zera do stu pięć sekund.
Troszeczkę więcej niż pięć sekund w serii. E, Jak zwykle, znaczy jak nie jak zwykle, pogoda nam nie dopisuje. Znowu mamy pochmurnie i <laughs> klasyk, tak, zawsze jak chcemy nagrać coś fajnego i się umówimy, to akurat pogoda nam nie sprzyja, żeby zmierzyć to, ile będzie miało teraz po tuningu, ale myślę, że tam w granicach cztery, sześć, może cztery i pół sekundy do setki, czyli bardzo, bardzo szybko jak na suwa.
I klasyk.
Prędkość maksymalna została zwiększona do ponad dwustu pięćdziesięciu pięciu na godzinę. Mamy w tym momencie ponad trzysta pięćdziesiąt koni, ponad czterysta pięćdziesiąt momentów, więc mamy wzrost o pięćdziesiąt newtonometrów i ponad trzydzieści koni więcej, ponieważ to auto powinno mieć trzysta koni, ale zmierzyliśmy, wczoraj zmierzyłem w tym aucie po prawie trzysta dwadzieścia koni.
Okej, fajnie. Czyli to jest takie auto, można powiedzieć, że Dla większości, powiedzmy, oglądających, bo tak prawie na każdą kieszeń. E, ja mówię o tych takich bardziej dostępnych, bo te, które robiliśmy wcześniej, to były takie naprawdę ekskluzywne i bardzo, bardzo drogie fury, a ta jest tak w granicach dwustu tysięcy.
Tak, około dwieście tysięcy, bardzo fajne, bardzo, nawet czasami można dostać to auto ciut taniej. To jest bardzo fajnie wyposażone, ciekawy kolor, już od razu wyposażony w opcjonalny wydech Akrapowicza, zresztą mój ulubiony. Tutaj dodatkowo wspomniałeś na początku, że auto jest o najniższym, prawdopodobnie najniższym, tak, suwem z grupy Volkswagena.
Najniżej jest, jakby najniższym suwem, no.
Tutaj dodatkowo jeszcze zostały zamontowane sportowe sprężyny firmy abt Sportsline i jeszcze mamy trzy centymetry niżej. Pokażemy Wam, jakie modyfikacji, jakie modyfikacje wykonaliśmy pod maską. Tak naprawdę nie, nie za wiele tutaj się wydarzyło. Mamy, tak jak wcześniej wspomniałem, dodatkowy komputer sterujący pracą silnika firmy abt Sportsline. Z ciekawostek, klient załapał się na akcję promocyjną, którą mamy dwa razy do roku, zawsze na wiosnę i jesienią, minus dwadzieścia procent, więc jeżeli ktoś chce zaoszczędzić, to jest bardzo duża, bardzo duży rabat. Zapraszam serdecznie. Dzięki temu komputerowi uzyskaliśmy dodatkowych pięćdziesiąt koni i dodatkowe pięćdziesiąt niutonometrów. Zapraszam do wykresu. Tak jak wcześniej wspomniałem, mamy bardzo ładny przyrost, dodatkowych pięćdziesiąt niutonometrów i mamy trzysta pięćdziesiąt ponad koni. Tutaj dodatkowo pokazałem Wam, jak się zachowuje temperatura powietrza doładowującego, co jest bardzo istotne przy komputerach firmy abt Sportsline, ze względu na to, że w momencie, kiedy temperatura przekroczy pięćdziesiąt stopni, automatycznie moc jest obniżana. Pokażę Wam to na kolejnym wykresie. Tak jak widzicie na tym wykresie mamy trzysta pięćdziesiąt koni, tutaj mamy temperaturę. W momencie, kiedy ta temperatura przekracza pięćdziesiąt stopni, tutaj mamy pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden, już ta moc automatycznie jest obcinana. Jest to zrobione z tego względu, żeby w stu procentach była to bezpieczna modyfikacja i zabezpiecza nam to przed uszkodzeniem silnika. Dlatego bardzo ważne jest w momencie, kiedy auta są hamowane, żeby osoba, która hamuje te auta, pokazała Wam takie wartości właśnie jak temperatura powietrza doładowującego, zapłon, żeby zobaczyć, dlaczego to auto na przykład nie generuje mocy. Bardzo często jest to spowodowane tym, że nie mamy odpowiedniego paliwa albo mamy zbyt wysoką temperaturę na kulerze i ten komputer obcina po prostu tą moc dla bezpieczeństwa silnika.
Taka Cupra kiedyś to takie, takie marzenie, pamiętam z nastoletnich takich czasów, że każdy chciał mieć Leona, Leona Cuprę. Leona Cuprę.
Tak, sam chciałem, pamiętam, sam chciałem mieć Leona.
Ateki jeszcze chyba nie było w planach wtedy, ale no nie było suwików, ale, ale bardzo fajnie się jedzie.
Nie, nie, wtedy nie było takich suwików, nie?
No niziutko.
Super. I fajne fotele. Mega, mega wygodne, nie?
E, w sumie to takie auto, jak ktoś lubi być trochę wyżej, niekoniecznie tak nisko, jak wiesz, w tych takich sportowych autach, tak troszkę wyżej, ale nie, nie, niekoniecznie aż za wysoko jak, jak na suwa, nie? Więc to jest takie Fajne połączenie.
Tak.
No i co, wygodnie się jedzie.
Wygodnie i bardzo fajnie są, bardzo fajna charakterystyka tych sprężyn, e, które tutaj zmieniliśmy, mimo że auto jest teraz e, tak około trzech centymetrów niżej. E, jak sobie przerzucimy na tryb komfort, to bardzo fajnie się jedzie. A znowu w trybie Cupra, gdy te amortyzatory nam się usztywnią, nie, to się fajnie, fajnie się to trzyma po zakręcie.
Usztywnia się, tak.
Fajny virtual cockpit też w tych nowych samochodach. A naprawdę tych opcji personalizacji tego jest sporo.
No i trzysta, trzysta na, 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 na zegarku, nie? To już tak fajnie wygląda, tak, tak dojrzale, tak już tak godnie, tak już.
Tak. Nie no, trzysta to już ta, tak godnie, nie?
No nie dwieście czterdzieści, jak to w byle aucie, tylko tak trzysta.
Godnie to już wygląda. Tylko trzysta. Tutaj taki zakręcik, to sobie na Cuprę wrzucimy trochę. O, ale to już jest sztywnie, nie? Ale powiem tobie, ja sporo czasu jeździłem Leonem i to auto...
<laughs> Ale cały czas Leon, Leon, ale Ateca i cały czas mi się jakoś tak uśmiecham się, uśmiecham się, bo wiesz, przy każdym, no dużo radości, dużo radości.
No bo to auto daje dużo frajdy z jazdy i ten, ten układ wydechowy naprawdę, o, jeszcze takie
Prum, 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 prum.
strzały z wydechu, fajne. Bardzo, bardzo fajny samochód i bardzo fajna relacja ceny do tego, co dostajemy, nie? Ciężko jest znaleźć fajniejszego suwa o takim sportowym charakterze jak, jak taka Cupra, nie?
No właśnie przez ten, przez to obniżenie cały czas zapominam, że to jedziemy suwem cały czas, bo to, to jest...
Ale jest sporo miejsca. Tutaj mamy
A nie, no jest faktycznie, miejsca jest bardzo dużo i yy, no to taka też cecha charakterystyczna, nie, grupy Volkswagena, że ta przestrzeń jest tak dobrze wymierzona i zaprojektowana, że faktycznie tego miejsca jest dużo.
fajny, bardzo fajny samochód. Mhm. Kolano mi się mniej obija niż w Urusie.
Cały czas problem kolana.
No, no a to w tym, w tym trybie Cupra właśnie, jak sobie przerzucimy. O, bu, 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 bu. Bu, bu, bu. Fajnie strzela. Jak na, w ogóle jestem w szoku, że auto...
No Akrapovic, ale to mówisz, że Akrapovic jest tutaj montowany, yy,
Tak. Można sobie już u dealera seryjnie zamówić takie auto z tym, z tym układem.
ale to jest w opcji Akrapovic, to nie jest przecież w serii.
Nie, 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 każda, nie każda Cupra wychodzi.
No właśnie, więc, więc to jest raczej opcja.
Ale w ogóle jestem zdziwiony, że to auto jest takie głośne, jak w serii możesz je kupić z homologacją. No rzadko się zdarza w dzisiejszych czasach. No, zrobimy jakieś fajne V osiem po pięćset, sześćset, siedemset koni i seryjnie nie brzmią tak fajnie. Czy może dźwięk, dźwięk silnika V osiem jest fajniejszy niż czterocylindrowego rzędowego, ale ten jest naprawdę taki przyzwoicie głośny. No. Fajnie, o.
Nagramy to, jak będzie taki głośny, tak? Tak nagramy.
To, to kolega z tyłu musi to opanować.
To nagramy, nagramy.
Nagramy to, no.
Bardzo, bardzo fajny samochód, naprawdę. Nie no, z całym szacunkiem. Ostatnio wracałem twoim autem i <laughs> powiem tobie szczerze, no,
To już mogłeś go wziąć na hamownię, jak już wracałeś. A nie, że <laughs> wypomina teraz.
już był mnie na hamowni.
<laughs>
Ale ten, ten jedzie zdecydowanie lepiej, wiesz?
No ma sto koni więcej, więcej niż sto koni więcej, no, no to co, no.
Tak.
Musi być różnica.
Jest. Ale fajny, fajny samochód.
Ja czułem różnicę po dwudziestu paru koniach, co nie? Czy tam trzydziestu nawet, więc... Yy...
Ale jak kiedyś będziemy, przepraszam, że ci wchodzę w słowa, jak kiedyś będziemy mieli więcej czasu, to tak sobie pomyślałem, że moglibyśmy potestować systemy audio, bo ty się znasz na muzyce.
Mhm.
Ja bardzo lubię słuchać muzyki. W przeszłości budowałem system audio i tu widzę, mamy Beats. Beats.
Serio?
No, jest znaczek Beats.
Wow.
Nie wiem, jak to gra.
Beats by Dre.
Tak, nie miałem, nie miałem okazji posłuchać, bo skupiałem się nad tym, żeby to auto było szybsze. Ale takiego dźwięku.
Przetestujemy sobie to. Nie, niekoniecznie teraz, ale przetestujemy.
Dokładnie.
Kwestia wyboru. Jeżeli e, macie około dwustu koła i chcielibyście kupić samochód, który będzie połączeniem S U V i czegoś sportowego, S U V i czegoś sportowego. Co prawda nie jest jakiś ekstremalnie pakowny, ani nie jest jakiś taki ekstremalnie e, rodzinny, ale na pewno jest e, miejskim samochodem, który e, spełni oczekiwania sportowe, rodzinne i takie po prostu funkcjonalne, bo jest e, niedużym samochodem, który zmieści się wszędzie, a przy tym sprawia dużo radości i dużo frajdy, bo jest drzemie tutaj e, moc e, kocura, kop, Cupry, e, więc e, polecamy.
Nie, frajdy naprawdę dużo daje z jazdy. Bardzo fajne auto.
Szczególnie z, z całym pakietem i modyfikacjami zrobionymi tutaj u Patryka w Pachura Moto Center.
Tak, warto dodać, że na tą modyfikację, która jest wykonana w tym samochodzie, dajemy pięć lat gwarancji i sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów.
I jeszcze z rabatem się złapał klient.
Tak, dwadzieścia procent.
Nic, tylko brać.
No cóż, dziękujemy bardzo. <laughs> Zapraszamy. E, łapka w górę. Dajcie suba.
Subskrybujcie kanał, bo nam się bardzo przyda.
Tak, dokładnie. Pozdrawiamy.
Ja będę cały czas dużo gadał. Czasami bez sensu, ale będę gadał. Pozdrawiam.
Dziękujemy. Hej.